W Polsce wiosną, moim zdaniem, fotograf przyrody nudzić się nie ma prawa. A właśnie maj to taka absolutna kwintesencja wiosny. To najbardziej zielony miesiąc w roku. I nie chodzi tu o jakąkolwiek zieleń, ale o młodą, pełną życia, intensywną, czasami wręcz odblaskową, różnorodną i wszechobecną. Las po kwitnących łanach geofitów, przylaszczek, zawilców wchodzi w drugą fazę wiosny, pełną zielonych cieni i blasków. Początkowo młode, drobne listki rozwijają się, rosną, coraz silniej zacieniając wnętrze lasu. W olsach wciąż jeszcze sporo wody, która pięknie odbija coraz bogatsze zielenie. Pomiędzy nimi można dostrzec żółte akcenty kosaćców. W połowie maja już w zacienionym lesie tajemniczo bielą się drobne dzwonki konwalii. I to właśnie one dla mnie są symbolem tego miesiąca. One oraz koronkowe kwiatostany czosnku niedźwiedziego, które łanami pokrywa dno lasów liściastych, głównie na południu kraju, ale także na przykład w Puszczy Białowieskiej, gdzie o tej porze zapach czosnku dominuje w przyrodzie. Torfowiska zaczynają bielić się od wacianych kulek owocującej wełnianki. To chyba najbardziej atrakcyjny moment dla tych podmokłych siedlisk. Na ich brzegach kwitną krzewy bagna zwyczajnego. Ich zapach jest niezwykle aromatyczny. Ale uwaga, olejki eteryczne, które tak silnie pachną, są dla człowieka toksyczne. Nie przebywajmy więc tam zbyt długo. Otwarte łąki nie tylko zaczynają się zielenić świeżą, jeszcze niewypaloną słońcem trawą, ale są pełne kwiatów. Zaczyna się sezon na storczykowate, wyjątkowe kwiaty, w Polsce objęte ścisłą ochroną gatunkową. Pamiętajmy o tym, kiedy będziemy chcieli je fotografować i róbmy to z zachowaniem wielkiej ostrożności. Nie udostępniajmy również publicznie informacji na temat ich miejsca występowania, by niepotrzebnie nie narażać na zniszczenie. Ale maj to też wyjątkowy czas kwitnienia drzew owocowych. O tej porze sady wyglądają wręcz nierealnie, bajkowo, ale i dzikie czy zdziczałe, choćby jabłonie, śliwy czy grusze, zachwycają swoimi miododajnymi kwiatostanami. Wszędzie słychać świergot ptaków. I chociaż o tej porze są trudniejsze do zaobserwowania niż na początku wiosny, czasami uda nam się dojrzeć je wśród gałęzi, czy tak jak bociany, na swoich gniazdach. Ssaki w tym czasie wychowują młode i starają się unikać kontaktu z człowiekiem. Nawet żubry pojawiają się na otwartych przestrzeniach zazwyczaj tylko o bardzo wczesnych lub późnych godzinach w dzień, wybierając leśne kryjówki. Ale wciąż możemy zapolować na ciekawe płazy, jak choćby rzekotki, salamandry plamiste czy kumaki.
W górach wiosna przychodzi później, zwłaszcza w wyższych partiach, gdzie śnieg zalega dłużej. Ale w dolinach zieleń już szaleje. To zaraz po jesiennych kolorach najlepszy czas na fotografowanie potoków i wodospadów. W przypadku, kiedy w ich otoczeniu przeważają lasy iglaste, nie zobaczymy wielkiej różnicy. Ale jeśli płyną w lasach liściastych, jasna zieleń przepięknie będzie odbijać się w wodzie. Najczęściej będzie to buczyna, która wyjątkowo wdzięcznie wygląda właśnie w maju. Dlatego też maj uważam za najatrakcyjniejszy, jeśli chodzi o wiosnę na Pogórzu i w górach, jak choćby na terenach projektowanego Turnickiego Parku Narodowego, w Pieninach czy Bieszczadach. Pod koniec miesiąca młoda zieleń zacznie dorośleć, a świat flory przejmą gatunki zaliczane już do lata. A zatem cieszmy się wiosną, łapmy ulotne chwile, bo niedługo nastanie nudne lato i będzie trzeba długo czekać aż do jesiennych atrakcji.